Dzień dobry, witam Państwa na naszym kanale O Co Biega. Ja mam na imię Radek i będę Państwa prowadzącym. Będziemy sobie rozmawiać na tematy różne, będziemy się starali spojrzeć na rzeczywistość naszą okiem człowieka, który patrzy na ten świat z innej perspektywy. A jakiej? To myślę, że w ciągu najbliższych paru części to się wszystko wyklaruje i Państwo zrozumieją, że duchowość oraz takie spojrzenie filozoficzne niekoniecznie musi, musi być związane z religią, a nawet wręcz przeciwnie. Powiedziałem, że witamy na naszym kanale, no bo jestem ja, a jest też Krzysztof za kamerą, którego Państwo nie widzicie, ale wykonuje bardzo ważną robotę. Przywitam się z Państwem, proszę Krzysztof.
Cześć.
Lubię chlebek, przyprawy i ciepłe flaczki u babci.
Cześć wszystkim. Okej, dobra. Dzisiejszy program poświęcimy sobie mediom oraz temu, co te media robią z człowiekiem. Bo to, że media mają władzę, to wszyscy wiedzą. I też wszyscy wiedzą, że jak ktoś ma władzę, no to nie jest to koniecznie dobre dla tych, którzy pod tą władzą się znajdują, bo o ile jeszcze, jeżeli chodzi o władzę polityczną, no to to jest takie oczywiste, tak, że mamy parlament, sobie prezydenta, jakąś władzę sądowniczą, urząd skarbowy, a, czy ZUS, jak ktoś prowadzi firmę, to wie o, wie o co mi chodzi. No i ta władza człowieka posiada i wykorzystuje.
Dwa samochody dostaliśmy. Przyjechał bezdomny i dał nam dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł.
Raz bardziej, raz mniej. Są różne kraje, są takie kraje jak Chiny, są takie kraje jak Polska, jak jakieś inne. No i ten stopień uzależnienia obywatela od państwa jest różny. Ale media to też jest władza. Czwarta władza, jak się w naszym kraju mówi. I cóż to takiego oznacza, że one tą władzę mają? Ja sobie dzisiaj zrobiłem prasówkę taką rano, zresztą robię ją codziennie, bo tak jak nie, nie posiadam telewizora i staram się nie żyć tym, co media wkładają ludziom do głowy, tak z drugiej strony warto wiedzieć, co się w świecie dzieje. No i choćby, chociażby te nagłówki przejrzeć, a czasami coś tam doczytać. No i tak sobie przeglądałem dzisiaj nasze portale główne internetowe i uderzyło mnie to, co mnie uderza w zasadzie za każdym razem, kiedy tam zaglądam, to to, że te media, yy, które nazwiemy tak sobie mediami głównego nurtu, mediami mainstreamowymi, one coraz bardziej oddalają się od jakiegoś takiego rzetelnego dziennikarstwa, które polega na przedstawieniu wydarzenia z tylu, ile, z tylu perspektyw, ile to jest możliwe dla pojedynczego człowieka i uderzają w stronę takiej, takiego urabiania człowieka do jakiegoś określonego, określonego światopoglądu. Mamy w Polsce o tyle łatwą sytuację, żeby o niej porozmawiać, że ona jest bardzo dwubiegunowa. To znaczy z jednej strony mam, mamy w tej chwili media prorządowe oraz z drugiej media antyrządowe i to jest w zasadzie wszystko. Jakiekolwiek media po, będące pośrodku, czy tym bardziej poza tym takim sztywnym podziałem, to są stacje telewizyjne, które funkcjonują w internecie i które mają no, stosunkowo niewielką publikę, mimo że są wartościowe.
Media głównego nurtu starają się przypisać człowieka do swojego światopoglądu. To znaczy, jeżeli przedstawiają jakieś zjawisko, to od razu je interpretują, a człowiek, który jest przykuty do tego ekranu, ten człowiek podąża za tym ślepo wierząc, że to, co mówi mu ten T V N, czy ta telewizja publiczna, to jest prawda w przeciwieństwie do tego, co mówią te inne stacje. No i dochodzi do takiego paradoksu, takiej dziwnej sytuacji, że mamy dwie grupy ludzi i każda z nich jest święcie przekonana, że ma rację.
Że pan nie jest po mojej stronie w tym sporze?
Nie, mi się tęcza.
No to, no to jak to jest? No to, to jest oczywi- oczywiste, że to jest coś nie tak z tą sytuacją, bo nie może być tak, że jeżeli ja mówię, że to jest czarne, a ktoś mówi, że to jest białe, to oboje mamy rację. Prawda jest gdzie indziej, bo to nie jest ani czarne, ani białe, to jest takie fikuśne, kolorowe, ale żaden z nas nie chciał na to spojrzeć w ten sposób.
Prezydent obraża, powinien trochę zimnej wody się napić i poprosić do rozmowy, bo on jest od tego, aby rozmawiać z ludźmi, strzec porządku konstytucyjnego, a nie obrażać tych, którzy mają słuszne powody do pewnych emocji.
Wie pan, ja panu proponuję, żeby pan się napił zimnej wody i kończymy dzisiaj rozmowę. Gościem Radia Z był Zbigniew Ziobro. Dziękuję, Monika Olejnik. Koniec.
Dziękuję bardzo.
Media natomiast mają ten cel i do tego obecnie służą, bo to, że media mają władzę, to ludzie powtarzają, tak sobie mówią, no i co, i co, i co z tego, że, że mówią, skoro tak naprawdę cały czas pod tą władzą mediów pozostają. Media rządzą się tak, media rządzą ludzkim umysłem w sposób bardzo taki subtelny, chociaż mogłoby się wydawać, że język, który jest obecnie używany, już taki subtelny nie jest. Natomiast one rządzą ludzkimi emocjami i to jest coś, o czym chciałbym z Państwem porozmawiać, ponieważ na tym aspekcie, na aspekcie, na aspekcie emocjonalnym w, w szafowaniu informacją niewielu osób zwraca uwagę. Weźmy za przykład, bo no, mówimy o informacji, to musimy mówić na jakichś przykładach, kryzys związany z, z Iranem. Jest sobie państwo Iran, jest, są, są Stany Zjednoczone, no i między nimi dochodzi do konfliktu jaki, na, na tle irańskiego programu nuklearnego. Nasz kraj, szczęśliwy bądź nie, to zostawiam Państwa ocenie, jest przypisany do, w tej chwili do, być, do, do tej amerykańskiej strefy poglądowej. Także to, w jaki sposób Amerykanie patrzą na ten konflikt, to to jest powtarzane przez polskie media i co ciekawe przez media znajdujące się po obu stronach tej barykady PiS, antyPiS, o której mówiłem na początku. Z czego to wynika, to też sobie porozmawiamy kiedyś troszeczkę indziej, bo to wszystkie tematy naraz, jak się ciągnie tyle srok za ogon, to koniec końców nic z tego nie wychodzi. Media nasze powtarzają jak mantrę, że Stany Zjednoczone to jest to dobre mocarstwo, imperium dobra, które w Polsce, pokutu- w Polsce pokutuje takie przeświadczenie, że Stany to jest to imperium dobra od ery Reagana w latach osiemdziesiątych, wtedy w opozycji do komunizmu, teraz w opozycji do islamskiego, terrory- do islamskiego terroryzmu, no, którego Iran jest rzekomo który Iran rzekomo wspiera finansowo i organizacyjnie i pewnie to robi po części, no bo to jest kraj mimo wszystko rządzony przez ajatollahów, czyli takich fundamentalistów e, islamskich i to nie są ludzie, którym, którzy są godni zaufania. Natomiast Stany Zjednoczone podobnież. To jest w końcu imperium, które buduje swoją pozycję. Podpaliło cały Bliski Wschód, pół Afryki Północnej a i dalej roz, roz, rozpościera, przynajmniej stara się, roz, roz, ro, stara się otworzyć ten swój parasol militarny nad resztą krajów tego rejonu. W związku z powyższym, kiedy dochodzi do jakiegoś konfliktu, jakiegoś zgrzytu na linii Stany, ich sojusznik, na przykład Wielka Brytania, a Iranem, nasze media pokazują to tak, żeby to było zgodnie z amerykańską linią polityczną.
Czy coś takiego się dzieje na świecie, to zawsze jest jeszcze jeden czynnik Rosja. Jak Rosja w tym wszystkim się odnajduje i jaka jest jej rola?
To jest nasz wróg, do którego trzeba strzelać, proszę pana, a nie studiować jego literaturę, no.
To ja tam właśnie byłem. Mhm. Tam już ktoś klaszcze.
Sowieci to jest wróg, Rusek to jest wróg. Przeciwko Ruskowi się zbroimy, nie interesuje nas specjalnie ich literatura piękna i sztuka.
Mhm.
Mają jakąś, ale to jest tam ich sprawa.
I do czego to prowadzi? Prowadzi to do tego, że jak się tą informację przekaże w taki sposób, a nie inny, to znaczy, że Stany zostały sprowokowane, bo Iran zajął jakiś tankowiec, że Stany Zjednoczone będą bronić wolności żeglugi w, w cieśninie Ormuz, że Stany to, Stany tamto, Stany siamto, to przeciętny człowiek, który nie zastanawia się za bardzo nad tym, czy ta informacja jest rzetelna, czy nie, po jakimś czasie będzie to powtarzał. Ktoś kiedyś powiedział, ja bardzo żałuję, że nie wiem w zasadzie, kto to zrobił, że jakakolwiek informacja, jeżeli będzie powtarzana w kółko Macieju, ona w końcu stanie się rzeczywistością człowieka, do której ta informacja trafia. W związku z powyższym dzisiaj w naszym kraju mało kto patrzy na tą sytuację krytycznie, a to jest tylko jedno zdarzenie. Jedno zdarzenie, które w naszym kraju jest takie, no te media z tych dwóch nóg naszego mainstreamu pokazują to w ten sam sposób. Natomiast jak mamy sytuację dotyczącą naszej wewnętrznej polityki, no to mamy te dwie nogi i tu się dopiero zaczynają, zaczynają prawdziwe jajca, bo emocje związane z tym sięgają takiego zenitu, że to jest przykre, że ludzie tego nie widzą, co się z nimi dzieje. Mamy sytuację polityczną taką, że jest partia rządząca, która ma swoich zwolenników i ma zagorzałych i zagorzałych przeciwników. Zagorzałych do tego stopnia, że w zasadzie gdyby zamknąć ich w jednym pomieszczeniu, to ja sądzę, że tam zostałaby jedna żywa osoba, no bo reszta zostałaby gdzieś tam w tej kłótni ukatrupiona i nie byłoby co zbierać, bo jakiekolwiek zdarzenie, czy dotycz- to dotyczące podróży służbowych marszałka Sejmu, teraz to jest na fali, czy dotyczące ruchu L G B T, czy dotyczące Kościoła katolickiego jako takiego i wszystkich rzeczy, które się na jego łonie tam dzieją, łącznie z pedofilią księży i tak dalej, i tak dalej. Jakiekolwiek zjawisko byśmy nie wzięli do ręki, to Telewizja publiczna będzie cały czas pokazywać to w, ten, w opozycji do tego, co robiła ta druga strona medalu, próbując nakręcić swoich widzów na to, że to, co robi władza obecna, jest dobre. Czyli, że jeżeli ty oglądasz to T V P, to masz słuszność. W tym czasie T V N tego świata robią coś zgoła na odwrót. To znaczy pokazują, że to, co robi władza, jest antydemokratyczne, antyeuropejskie i jakie tam, jakiekolwiek tam jeszcze. I jeżeli ty oglądasz naszą stację, ten T V N, i podzielasz ten pogląd, to jesteś postępowy, wykształcony i tak dalej, i tak dalej. Media rządzą światem, nie informacją. Tak naprawdę. Informacja tam jest szczątkowa, często jest mm, gdzieś tam przekłamana, tak żeby pasowała w linię danej stacji. Rządzą emocjami. Człowiek jest zbudowany z emocji. Nie powinien być, to też jest rozmowa na, na, na kolejny odcinek, ale tak wygląda w tej chwili sytuacja, że dla człowieka najważniejszy jest nawet nie jego intelekt, to co on by mu powiedział, ten taki chłodny, wyrafinowany, logiczny ogląd świata, ale to, co jest zgodne z jego emocjami, z tym, co nazywa swoim wnętrzem. Jeżeli pan Marek, wymyślmy sobie pana Marka, który kiedyś był małym Mareczkiem, został wychowany w rodzinie katolickiej i w tej rodzinie było mu dobrze, to znaczy tata nie pił, nikt go nie bił, wszyscy byli fajni, mili, sympatyczni, no to on z czasem będzie uznawał, że ten światopogląd katolicki, taki przykład wybraliśmy, związana z tym linia polityczna, czyli jakaś tam ogólnie rzecz ujmując, no chrześcijańska demokracja, to tak się kiedyś w Europie coś takiego nazywało, teraz jest bardzo porozmywane, ale powiedzmy, że taka typowa chadecja, będzie dla niego naturalnym, naturalnym sposobem patrzenia na świat. Nie dlatego, że on jest obiektywny, ale dlatego, że jest związany z mamą, z tatą i z domem rodzinnym. Natomiast gdyby ten sam Marek, wychowany w takim domu, miał do czynienia z przemocą, na, na przykład z, z przemocą, nie wiem, tata by pił, mama by mu robiła wieczne wyrzuty, że nie chodzi do kościoła na przykład, albo że dostaje jakieś złe oceny, to on wewnętrznym przekonaniem miałby zgoła przeciwne, że cała ta chadecja to jest okam stołu roztrzasu i że należy się przeciwko temu buntować. Nie wiem, wszczepić sobie kolczyk w ucho um, i z, no, dzisiaj to jest bardzo dużo opcji, żeby protestować przeciwko takiemu chrześcijańskiemu spojrzeniu na rzeczywistość. Natomiast jest to pułapka przeolbrzymia, bo nie ma tutaj wyjścia. Jesteś albo taki, albo taki. Tak jak masz, system podaje tobie dwie tace do wyboru. Którą, do, którą wybierzesz, to tak naprawdę też od ciebie nie zależy. Zależy to od twojej rodziny, od szkoły, od tego, czy zostałeś ochrzczony, czy nie, od tego, na jakich ludzi trafiłeś. Koniec końców i tak traktujesz tą jedną tacę jako swoją, a drugą jako tą wrogą.
I tutaj leży pies pogrzebany. Człowiek nie jest swoimi emocjami, proszę Państwa. To się może wydawać absurdem dla kogoś, kto się dopiero nad tym zaczyna zastanawiać. Człowiek nie jest ani emocjami, ani myśleniem. Oscar Wilde bardzo ładnie to ujął kiedyś. Oscar Wilde to był taki dramaturg, który pisał z rzeczy, które były, no, jak na lata trzydzieste wywrotowe. Powiedział coś takiego, że ludzie nie żyją swoimi myślami. Żyją myślami innego człowieka, które zostały mu narzucone. Powtarzają je w kółko, wierząc w to, że to są ich myśli. Nasze myśli pochodzą ze źródeł zewnętrznych i nie ma w tym nic złego, no bo my świat poznajemy od dziecka, no, patrząc na zewnątrz. Dobrze, i to, to, to nie jest samo w sobie nic złego. Natomiast jeżeli my w ten sposób poznajemy świat, to znaczy, że bierzemy za dobrą monetę coś, co mówi mama, tata, a za złą monetę to, co mówi, dajmy na to ksiądz, albo na odwrót, to my nigdy nie poznamy prawdy. Nawet nie będziemy mieli szansy wyrobienia sobie czegoś takiego jak zbliżony do obiektywnego punkt widzenia. Powinniśmy, na początku przynajmniej, no chociażby obejrzeć i fakty, i wiadomości, żeby wyrobić sobie jakiś w miarę obiektywny punkt widzenia. Przeczytać i Wyborczą, i Gazetę Polską, żeby sobie wyrobić e, jakiś w miarę obiektywny punkt widzenia. Zwróć uwagę, jakie emocje wywołuje w tobie porównanie tej i tej gazety, bo to jest wszystko wprogramowane w ciebie, proszę pana, proszę pani. To, że masz traktować tą drugą stronę jak tą stronę wrogą, to tak nie jest. To są też ludzie, którzy mają co, komputery i coś tam piszą, bo, bo tak uważają, okej? Jeżeli zobaczysz w wiadomości tej stacji, tej, a jeszcze jakiejś stacji internetowej może, która ma zupełnie inny punkt widzenia na to, to jest szansa, że za którymś razem zaczniesz myśleć, a może to tak jest, że ci mają rację w tym aspekcie, ci mają w tym i w zasadzie gdyby wyciągnąć z tego wspólny mianownik, to żadna z nich nie powinna być u władzy, tylko na przykład ktoś zupełnie inny. Albo inaczej ten system, ten system miałby być zorganizowany, albo jakikolwiek wniosek państwu nie strzeli do głowy, bo nie należy się bać tych swoich prawdziwych wniosków. Natomiast żeby to zrobić, należy wyjść z tego takiego ukierunkowanego punktu widzenia i sposobu odbioru informacji. Powiedziałem, że warto na początek obejrzeć sobie i ten program informacyjny, i ten, i jeszcze informacje na Polsacie, bo czemu nie? Pan Solorz też ma przecież swoje do powiedzenia w tym kraju i na pewno swoją politykę jakąś tam prowadzi i jego stacja w związku z powyższym również. Natomiast koniec końców ostatecznie najlepiej jest wyłączyć to pudło, sprzedać, wystawić na O L X-ie. Ono do niczego fajnego nie służy, bo filmy to można obejrzeć w kinie albo, albo, w, albo po prostu w komputerze zapłacić, wykupić jakąś subskrypcję, żeby nie żyć w tym emocjonalnym świecie, tym emocjonalnym, nie bójmy się tego słowa, bagnie w zasadzie, które nam oferują media głównego nurtu.
Bo co tam mamy? Przyjrzyjmy się temu. Mamy oburzenie, mamy oburzenie jeszcze raz, mamy potępianie wieczne, mamy strach, którego jest niesamowicie dużo. Jeżeli Państwo teraz patrzą na te nagłówki, które tutaj pokazujemy, to, to tego jest niesamowicie dużo. Tam nie ma nic analitycznego, nic pozwalającego człowiekowi wyrobić sobie samodzielne zdanie. Nie, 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 nie. To nie o to medium chodzi. Mediom zależy na tym, żeby utrzymać człowieka w takim stanie umysłu, że o Jezus Maria, co ja zrobię, jak tamci dojdą do władzy, przecież tutaj się nie da żyć. Albo ja emigruję z tego kraju, bo, bo, bo rządzi PiS, albo sto tysięcy innych myśli podszytych tym strachem, który jest irracjonalny. Bo koniec końców władza nad tym, co się dzieje w naszym wnętrzu, należy do nas, tylko że trzeba tę władzę odzyskać. A w jaki sposób to zrobić, to sobie porozmawiamy później. Na razie bardzo proszę Państwa, wyłączcie ten telewizor chociaż na dzień czy dwa i zobaczcie, czy nie poczu- i zobaczycie, że poczujecie się lepiej. Na dzisiaj to wszystko. Do widzenia.